Witajcie kochani, dzisiaj byłam świadkiem bardzo poważnej dyskusji. Siedząc w szpitalnej poczekalni, obok mnie siedziało takich bardzo sympatycznych dwóch panów, którzy spierali się między sobą, czy warto ubezpieczyć się na życie. I słuchajcie, jeden mówił i to dosadnio, wie pan, ile pieniędzy utopiłem w ubezpieczeniu przez tyle lat? Jakbym te wszystkie pieniądze odkładał do świnki skarbonki, to byłbym teraz bogaty, miałbym kilka tysięcy złotych. Drugi mówi, słuchaj stary, moja żona umarła jakiś rok temu na raka. Gdyby nie to, że była ubezpieczona, gdyby nie to, że ja byłem ubezpieczony, to nie pozbierałbym się po tym. Bo te wydatki, które napiętrzyły się mi wtedy, no niestety dość mocno we mnie uderzyły. Więc ta kwota, którą dostałem w ramach ubezpieczenia, była dla mnie zbawienna wręcz. I kiedy takich słuchałam, zastanawiałam się, czy myślenie o tym, czy warto się ubezpieczyć, czy nie warto się ubezpieczyć, to jest tak jak myślenie, czy szklanka jest do połowy pusta, czy do połowy pełna. Bo tak na dobrą sprawę, słuchajcie, zawsze znajdą się zwolennicy i zawsze znajdą się przeciwnicy ubezpieczeń. Tylko kwestia jest taka, do jakiej decyzji ty dojrzałeś, do jakiej decyzji ja dojrzałam, do jakiej decyzji jesteśmy skłonni pod wpływem tego, w jakiej sytuacji też jesteśmy, tak? I słuchajcie, bo przecież takie wydarzenia jak urodzenie dziecka, pobyt w szpitalu, poważne zachorowanie, wypadek, śmierć może przydarzyć się tak na dobrą sprawę każdemu. I nikt nie wie, co będzie jutro. I tak na dobrą sprawę nawet nie ma takiej osoby na świecie, której nie dotyczyłoby właśnie któreś z tych wydarzeń, który nie przeżyłby w swoim życiu bądź w życiu swoich bliskich urodzenia dziecka, pobytu w szpitalu, poważnego zachorowania, wypadku czy śmierci. Przecież nie ma takiej osoby, która by tego nie przeżyła. Więc dlatego warto zastanowić się nad tym, żeby po prostu się ubezpieczyć na życie. Kwestia dobrania tego, czy chcesz mieć tylko i wyłącznie od samej śmierci, czy śmierci, wypadku, pobytu w szpitalu, urodzenia dziecka, to już zależy do ciebie, bo ten zakres ubezpieczenia dobiera się do twoich potrzeb, do tego, co potrzebujesz, do tego, w jakiej sytuacji jesteś. Ale niewątpliwie, tak czy inaczej, warto przemyśleć takie ubezpieczenie. Pozdrawiam serdecznie, Beata Gut. Do usłyszenia.